Po raz pierwszy gościmy taki zestaw osób, to ponad 120 osób z 11 krajów świata. Osoby, które przyjechały do nas z RPA, Zimbabwe, z Mongolii, ale także z innych krajów europejskich. To, co jest największą wartością tego rodzaju konkursu, to z jednej strony jest rywalizacja, dlatego że to są osoby, które specjalizują się w prawie, to będą osoby, które będą rozpatrywać konkretny wątek prawny, natomiast to, co jest istotne, to osoby będą ze sobą współpracować. To jest rewelacyjna okazja ku temu, aby te osoby poznały się wzajemnie, aby porozmawiały o swoich krajach, swoich problemach. To daje realną szansę na zdobycie wiedzy, bo tak naprawdę od tych osób zależy przyszłość naszego świata. To są młodzi, przyszli prawnicy, można tak powiedzieć, bo uczniowie szkół średnich, którzy chcą wiązać swoją przyszłość z prawem, a dla nich to jest okazja do tego, żeby w praktyce sprawdzić swoją wiedzę i właśnie porozmawiać z innymi.
Zawody są symulacją postępowania przed Trybunałem Sprawiedliwości w Hadze, czyli uczniowie wcielają się w rolę obrońców i oskarżycieli w sprawie dotyczącej praw człowieka. Uczą się przede wszystkim zdobywania argumentów, prezentowania tych argumentów, uczą się bronienia swojego stanowiska. Przygotowujemy się pod okiem trójmiejskich prawników już od października. Także myślę, że są zmotywowani, są świetnie przygotowani, są gotowi podjąć walkę, ale nie zapominajmy, że ci ludzie, którzy przyjechali tu z 12 krajów świata, są równie zmotywowani i na pewno też liczą na wygraną. Także tutaj będzie na pewno bardzo trudno.
Jest to ogromne wyzwanie, ponieważ nigdy nie mieliśmy styczności z takim właśnie prawniczymi zawodami, ani w ogóle z prawniczym tematem, przynajmniej mi ja osobiście. Dlatego to było ogromne wyzwanie i nie zdawałam sobie sprawy, jak dużo pracy trzeba w to włożyć.
Czujemy się jak prawdziwi prawnicy, korzystamy ze statusu rzymskiego i wszystko jest na poważnie. Sprawa też nie jest łatwa. Jest tak skonstruowana, że nie jest ani do wygrania, ani do przegrania, więc no jest to ogromne wręcz wyzwanie. Też i to, że trzeba to po angielsku, oczywiście język, który uczymy się od dziecka tego angielskiego, ale jest to angielski na wyższym poziomie, więc to jest kolejna trudność, którą trzeba przekroczyć.
To jest duże wyzwanie, szczególnie, że jesteśmy dosyć młodzi, mamy te 17 lat, 16 i musimy się zmierzyć z czymś takim jak właśnie moot court, który jest bardzo wymagający i właśnie też zawiłe przepisy prawa i myślę, że to też jest takim dobrym wprowadzeniem, jeżeli ktoś się wybiera na studia prawnicze. To jest takie fajne doświadczenie, szczególnie, że możemy poznać też ludzi z innych krajów i się zintegrować.